Siema. Otóż wyszło trochę ludzi chętnych do zainstalowania G T A Online na P S trzy e, na patchu jeden dwanaście. Potrzebujecie tego oczywiście tylko pendrive'a oraz komputera. Wchodzicie na link podany w opisie z firmware'em, pobieracie sobie go. Wszystko oczywiście z linku wypakowujecie na pendrive. Wszyściutko co jest oprócz pliku readme. E, I potem już, e, robicie to, co jest na ekranie po prostu i tyle. A no i teraz wchodzimy sobie w aktualizację systemu. Wybieramy aktualizuj przez nośnik i wyskoczy Wam takie menu z tym. Ja nie będę tego zatwierdzał, bo już to posiadam, ale Wam po prostu konsola zaktualizuje ten soft na hybrid firmware i będziecie już mogli robić. Wchodzimy potem w przeglądarkę internetową, wciskamy trójkąt, narzędzia, e, potwierdź zamknięcie przeglądarki, to wyłączamy. Potem jeszcze w narzędziach wybieramy strona główna, ustawiamy to jako użyj pustą, pustej strony, wciskacie OK. I teraz wchodzicie w link P S trzy exploit me, odpalacie tą stronę, wybieramy, tylko pierw wciskamy select, dodajemy do zakładek, wciskamy P S trzy H E N, H E N Auto Installer i tutaj też to Wam się pobierze akurat w tym czasie. E, to już wychodzicie z tego kółkiem i dodajecie też selectem to jako do zakładek, wciskacie Auto Install H E N, no i czekacie. Są też dwie możliwości, albo Wam nie zatrybi za pierwszym razem, bądź drugim i po prostu będziecie musieli wyjść z przeglądarki, bo jest taka możliwość, że nie zaskoczy Wam to od razu. No tak jak na przykład tutaj. Jest dziewięćdziesiąt pięć procent i wyskoczył failed. Po prostu zamykamy wtedy przeglądarkę i odpalamy jeszcze raz. Tylko że teraz jak już ją włączyliśmy, wciskamy select i wchodzimy w P S trzy H E N Auto Installer. Jeszcze raz Wam to się pobierze, zastąp i zapisz. Wciskacie Auto Install H E N, no i czekacie. O, mi na przykład tutaj teraz zaskoczyło Auto H E N, że jest OK. Teraz czekam na Install H E N. E, w tym momencie ja akurat posiadam już, e, H E N-a, więc Wam powinna konsola, powinniście wejść szybko w grę zdalną, która jest wyżej, wyjść z niej i konsola powinna walnąć restart. I po restarcie już nie będzie logo PlayStation, tylko będzie logo H E N.
I w tym momencie, jak już wam konsola się załaduje do Cross Media Bar, e, wchodzicie sobie w Enable H E N, macie pod grą taką opcję. Wam wyskoczy tutaj na cały ekran H E N. Jeżeli wszystko poprawnie wyszło, to w takim razie posiadacie już jailbreak. W takim razie, no H E N-a. Wchodzimy w Package Files, Install Package Files i tutaj oczywiście z pendrive'a instalujemy e, Multimana pierw, jeżeli chcecie oczywiście wysyłać pliki na konsolę przez F T P, czyli bez użycia pendrive'a. Jeżeli nie chcecie, to po prostu pomińcie film do minuty, która będzie napisana i wtedy to jest przez U S B. No już po prostu, nie? Oczywiście jeżeli macie F T P, to wam tutaj na dole się wyświetla P S trzy I P, wpisujecie sobie w FileZilla i kopiujecie pliki do dev H D D package. E, oczywiście lekka poprawka, nie kopiujecie tego pliku G T A jeden zero sześć jeden dwanaście, tylko trzy T A Online. Niestety pomyliłem się, to jest też wersja działająca, e, to co teraz wrzucałem, ale tutaj akurat są takie problemy, że na przykład nie można zacząć misji, kompletnie ich nie ma, więc, e, tutaj moja poprawka idzie. Jeżeli wszystko się udało, macie transfer zakończony, wychodzimy z Multimana, wracamy do menu i teraz a, już z Package Managera wchodzimy w Install, e, P S trzy System Storage i tutaj mamy właściwy plik trzy T E Online Bless i go sobie instalujemy. E, jak już zainstalowaliście, wchodzicie w narzędzia danych i taka poprawka, jeżeli macie jakiś update, musicie to tutaj skasować. Po prostu usuwacie cały ten plik jeden dwadzieścia siedem z góry, nie G T A pięć install, tylko ten, który jest na dole, znaczy na górze. I już wchodzicie sobie do G T A. Jeżeli wszystko się udało, to powinnam was normalnie wczytać. I jeszcze coś takiego, jeżeli będziecie używać Multimana bądź aplikacji, które doinstalowaliście, e, wylogujcie się z P S N-a, bo możecie po prostu dostać bana. Jest taka szansa. I oczywiście, jeżeli chcecie pograć w to ze znajomymi, to nie zawsze was wczyta na tą sesję, na którą jesteście, bo zakładka menu nie działa, tak samo zakładka graczy, więc musicie po prostu cały czas odszukiwać nową sesję, żeby znaleźć ewentualnie graczy, bo też wiadomo, to jest, działa na zasadzie peer-to-peer jak Hamachi, więc, e, to są zamknięte serwery, którzy po prostu ka-, każdy ma swój serwer, nie? I w takim przypadku no musicie cały czas szukać. Mi na przykład od razu nie znalazło, ale kilka razy jak przeskoczycie przez puste sesje, Aż w końcu znajdziecie graczy, którzy są. No i na przykład tak jak w tym przypadku teraz, e, jest sesja, no jest te dziewięć chyba ludzi, więc macie online, e, cały czas to działa, więc jeżeli chcecie jeszcze coś, to zapraszam na Discorda, tutaj możemy wszystko wyjaśnić. Dziękuję bardzo i do zobaczenia.